Jak co roku przygotowuję dla Was nasiona. Troszkę w innej grafice, bo w zeszłym roku moja drukarka niestety musiała iść do naprawy. Tak wyglądała w zeszłym roku. W tym roku używam tylko stempla. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jakie nasiona w ogóle używam? W większości jest to mak, bo chciałabym spotkać murarkę makową, dlatego chcę jej zwiększyć większą ilość pożytku. Jest też koniczyna, którą uwielbiają trzmiele. Jest też chaber bławatek i kilka nasion z mojego ogrodu w mniejszych ilościach, jak rumianek, facelia. I tak właśnie wyglądają te torebki, które dla Was przygotowuję. W tym roku troszkę w innej formie, bo niestety prawo się zmieniło i nie mogę już wysyłać do Was, ale jak najbardziej na wszystkich kiermaszach, festynach, na których będziemy, no i stacjonarnie. Zapraszam.